Może tak być.
To ty jesteś w końcu, czy już jesteśmy, czy nie jesteśmy?
Teoretycznie tak, ale nie widzę ludzi.
No właśnie.
Publiczne, komórka. Zaraz.
Boże.
Zobacz, czy to jest.
Ja już nie mam siły do tego, nie mam po prostu do tego siły, bo to jest po prostu straszne.
Halo, halo. Halo, halo.
Na żywo, proszę bardzo. Nie, gdzie to jest?
Halo, halo.
Na żywo mamy, na żywo.
Halo, halo.
Cicho bądź.
Jest dźwięk. Halo. Proszę.
Na żywo mamy, na żywo.
Proszę. Halo, halo.
Ale dlaczego mi pokazujesz? To dzień dobry. Oczywiście jesteśmy beznadziejni przy, przy streamowaniu.
To teraz z komórki puszczamy tylko na chwilę. E, niestety nie udało się tego e, tam zainstalować teraz na szybko, więc jest jak jest. Tylko tak chwileczkę po, po wytłumaczymy. Powiemy parę słów i się włączymy. To jest...
Tak, bardzo żałujemy, że oczywiście były tylko słyszalne myszki lub w ogóle nic. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy przyszli na, na tą transmisję. Ale oczywiście z dźwiękiem coś się tutaj porobiło. No i mamy to, co mamy. Także mm, a ty się może przesiądź i albo nie wiem, przełącz ten telefon jakoś inaczej, żebyśmy byli razem widoczni. Trochę nas mało to obejmuje, że tak powiem. Ale e, widzieliśmy, że tam dużo osób jest i teraz też jest dwadzieścia dwie osoby. Weź to wyjmij z tego pudełka, bo to po prostu tylko się... No wyjmij to.
Nie, specjalnie położyłem.
A, specjalnie. Zaraz się pokłócimy na żywo. Mamy dwadzieścia cztery osoby, bardzo, ym, bardzo fajnie. E, bardzo chcielibyśmy, e, być może, nie wiem, um, bo tak, ym, mieliśmy tutaj jeden temat, chcieliśmy trochę po prostu porozmawiać, zobaczyć, o czym wy w ogóle e, macie jakieś tematy, czy was coś interesuje, czy moglibyśmy może wspólnie jakoś tam, nie wiem, znaleźć jakiś temat. Także, tylko że ty jesteś już trochę zdenerwowany i chyba już nie chcesz tego ciągnąć, tak?
No nie, bo już jest późno i...
Ja to bym sobie pogadała oczywiście, ale, ja, ale nie no, ja sama nie będę gadać, to jest nasz e, live, tak?
To jak chcesz, to, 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 to gada.
Pierwszy, no niestety wyszło tak jak wyszło, ale może jutro po prostu e, jakoś jeszcze raz to zrobimy, mniej więcej o tej samej godzinie, myślę. I no i tyle. Także po prostu jesteśmy, znaczy nie nadążamy ze, ze wszystkim, po prostu to jest jakieś takie rozwalające trochę te, te problemy techniczne, więc, więc tak to wygląda. Ale
No tam jest dużo suwaków, różnych ustawień, tych mikrofonów, coś zaczyna, nie wiadomo jak prawidłowo. Po prostu muszę kiedyś sobie siąść i zrobić takiego live'a.
a teraz walczymy o kamerę, no.
<laughs>
I, no, tylko taki właśnie pod względem, że tam nic nie będzie. Na pewno. Jak, jak uruchomię jutro, bo pojutrze, bo po pojutrze jakiegoś live'a, to nie wchodźcie w to, bo tam nic nie powiem. Tam będzie tylko taki właśnie techniczny, live techniczny. O, i żeby, żeby, żeby po prostu sobie poustawiać na spokojnie to, bo wczoraj, wczoraj to sprawdzałem, wszystko działało, tylko tego nie, oczywiście nie uruchamiałem, tylko na moment uruchomiłem, działało. Sprawdzałem też różne mikrofony. Chciałem to, żeby z dobrej kamery szło, a w końcu to nie ma znaczenia, bo i tak nie było słychać żadnego mikrofonu. Tylko jakieś dziwne myszki były.
No tak lubiły, lubiłeś takie zawsze te, te, te niższe, znaczy te wyższe te dźwięki, no to się samo zrobiło.
Pi, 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 pi.
Także no niestety tak to wygląda, jak nie umiemy tego jeszcze opanować w sensie po prostu rutyny, no to tak jest. Także co tam jeszcze? Tutaj może zobaczymy, czy ktoś tutaj coś napisał wcześniej, ale tu jest same powitania, bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy w ogóle, że, że przyszliście po prostu i że my, że możemy po prostu tutaj jakby jest jakieś takie zainteresowanie, to znaczy, że ma to sens w ogóle. Tematów jest bardzo dużo takich, które ja chciałam poruszyć na bieżąco, czyli na, na żywo i takich, które mogą być też dla Was pomocne. To jest takie coś. Dlatego to wyjście na żywo. Ja w ogóle lubię, no oczywiście ja z ludźmi rozmawiam na żywo, <laughs> więc jest to dla mnie fajna jakby formuła i <laughs> myślę, że można to jakoś też tutaj to wykorzystać i żeby coś tutaj było dla Was. Także chyba na tyle, tak? Nie będziemy chyba więcej tego przedłużać, bo, bo jest to po prostu <laughs> trochę denerwujące, tak, tak w skrócie rzecz ujmując te, te, te...
Tak.
No.
Bardzo było fajnie.
No bardzo było fajnie, no, no o co ci chodzi?
<clears throat>
To jest...
Ale, ale nawet ktoś jest, nawet pomimo...
No właśnie, to jest super, bo to w ogóle jakbyśmy mieli imprezę, nie? Także możemy sobie tutaj naznosić różnych rzeczy.
No i tak, w przyszłości, bo to właśnie, bo tak z komórki to się źle, no, yy, i tak dalej, i tak dalej. Kończymy.
Nie wiem, bo ja to wiesz, jakbym dzwoniła i tak bym gadała, tylko ja nikogo nie widzę.
I tak chcesz, to gadaj. Ja się już strasznie, ja się tak zmęczyłem strasznie tym ustawianiem, bo to tak e, jakieś ciśnienie, trzeba coś ustawić szybko, a tu nic nie widać, nie można też się skupić na spokojnie.
Może melisy ci zaparzyć.
Nie denerwuj się, no. Nie denerwuj się. Dobra, dziękujemy bardzo wszystkim. Jutro postaramy się opanować w ogóle to wszystko.
Nie, jutro, jutro nie opanuję tego.
Nie, jutro nie? Ale dlaczego nie?
Nie, bo tu coś, nie wiem, o co chodzi, więc nie wiem.
No dobrze, to nie jutro, jakby jutro to będziemy coś tam pisać i tak dalej. Ale ja muszę y, parę rzeczy powiedzieć. Będziemy próbować, o może tak, będziemy próbować, że tak powiem, y, wieczorami do skutku. I może być to tak, jak y, właśnie wyglądało, nie?
Tak. Nie, ja będę sam siedział, techniczny stream. Nie będę ciebie męczył, tylko sobie spokojnie.
Dobrze, do, dobrze, już dobrze, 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 dobrze. Dobrze, to y, czekajcie na nowe odcinki, y, na nowe różne na żywo i tyle. Dziękujemy bardzo i do widzenia.
No to cześć. Jak to się teraz wyłącza?